Studiu jest Tamara Pawlik, która ma dla nas informacje sprzed chwili.
Nie żyje prezydent Gdańska Paweł Adamowicz, miał 53 lata. Zmarł w szpitalu po wczorajszym ataku nożownika w trakcie finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Lekarze operowali Adamowicza przez 5 godzin. Miał poważne urazy narządów wewnętrznych. Tuż po ataku stracił mnóstwo krwi. Paweł Adamowicz, prawnik, polityk, samorządowiec. Był prezydentem Gdańska od ponad 20 lat.
Tu Radio ZET, powtórzmy bardzo smutną informację, która przyszła do nas z Gdańska. Paweł Adamowicz, prezydent Gdańska, nie żyje. Na miejscu jest reporter Radia ZET w Gdańsku w studiu, Maciej Bąk. Witaj, Maćku.
Witam.
Gdańsk, Polska, wszyscy jesteśmy w szoku.
Jesteśmy w ciężkim szoku, ponieważ w trakcie jednej chwili przecięte zostało życie człowieka, który związał całe swoje życie z Gdańskiem. Dla wielu młodych ludzi Paweł Adamowicz jest tutaj od zawsze. Przypomnę, że rządził Gdańskiem przez 20 lat i miał rządzić przez kolejne 5. Niedawno wygrał wybory po trudnych bardzo wielu miesiącach. No jesteśmy w ciężkim szoku, ponieważ wszyscy żyli nadzieją, że się uda, bo już te pierwsze informacje od lekarzy były mimo wszystko nieco optymistyczne, natomiast ta informacja uderzyła nas jak grom z jasnego nieba, no bo tracimy człowieka, który naprawdę zbudował przepiękne miasto, pozostawił po sobie niesamowite miejsca. To dzięki niemu między innymi mamy w Gdańsku Europejskie Centrum Solidarności. Dzięki niemu również mieliśmy w Gdańsku Euro, a co za tym idzie, mamy fantastyczny bursztynowy stadion. No mnóstwo też oczywiście inwestycji drogowych, tramwajowych, ale też jego wkład w życie społeczne miasta był ogromny, bo to człowiek, który nie zamykał się w urzędzie. To był prezydent, którego można było spotkać przy wielu bardzo prozaicznych okazjach, od takich spotkań z mieszkańcami, które odbywał regularnie, średnio raz na 2-3 tygodnie spotykał się z mieszkańcami. Brał udział w uroczystościach miejskich. Ostatnio przecież kwestował, wczoraj jeszcze kwestował na WOŚP, zbierał ponad 5000 złotych. Mnóstwo ludzi robiło sobie z nimi zdjęcia. Już dzisiaj widać, jak wrzucają w media społecznościowe swoje zdjęcia z Pawłem Adamowiczem, bo z nim po prostu bardzo łatwo było się spotkać, można było z nim pogadać i to tak naprawdę na luzie. Nie było w nim takiego urzędniczego chłodu, to był bardzo otwarty człowiek, który był częścią Gdańska, absolutnie nieodłączną. Czeka Gdańsk bardzo trudny czas, bo już dzisiaj całe miasto prawie zamarło. Od rana ta atmosfera była taka wyczekiwania, taka atmosfera skupienia. No dzisiaj niestety ta atmosfera przeistacza się w żałobę. Bardzo, ale to bardzo będziemy tęsknić za Pawłem Adamowiczem.